Naprowadza Jucheniek, lecz i Geniek miętki nie jest. Z regulaminem konkursu zwarcie na żarcie nie ma zmiłuj. Komu safnie się lub uleje, od razu zostaje zdyskwalifikowany.
Wsiadać!
Świeża dostawa!
Jesteś zwycięzcą, Henryku, niech to orzechy nie myślą!
To jakieś żarty? Zwarcie na żarcie?
No co, orzechów i igrzysk.
Wiewiór!
Nie fochuj, myszko. Mam coś dla mojej fruzi.
Brazylijski.
Ta, no, z ciepłych krajów, y, gorących normalnie jak ja.
Bardzo to urocze, że, że też skitrałeś go dla mnie. Ale nie ma mowy, zębem nie tknę niczego stąd.
Rozwój zdarzeń zdecydowanie miał być inny.
Korzystanie z tych zapasów z początku było nawet okej, ale zobacz, co się porobiło.
Geniek stara się bardzo odrobić straty nowatorską techniką. Panie Błąd, czy pania wytrzyma?
Ha, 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 wiedziałem!
Wiewiór, zwierzęta tak się nie zachowują. Pracujemy, zbieramy, chomikujemy. A tu degrengolada, leniwi, zepsuci i tłuści.
Że niby kto tłusty.
Hmm. Proszę cię, wróćmy do parku. Tam jest nasze miejsce.